Zemston pojawił się w Ninjago już bardzo dawno temu, ale w sezonie trzynastym jego wątek został troszeczkę popchnięty do przodu. Ktoś kupował od Vangelisa ogromne złoża tego surowca, a następnie opryszkowie w sezonie piętnastym przewozili go w ciężarówkach. Można więc zapytać, po co ktoś kupuje tyle tego Zemstonu i przede wszystkim, kto to robi? Dzisiaj właśnie o tym. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam, że sto tysięcy subskrypcji jest już bardzo blisko, więc będę wdzięczny, jeśli klikniecie ten czerwony przycisk pod filmem. Zemston to surowiec, który blokuje działanie mocy żywiołów. Dlatego też najprostszym, najbardziej oczywistym tropem jest to, że kupcem jest jakiś wróg ninja. Przecieki, które jakiś czas temu pojawiły się w internecie, sugerują, że kupiec ma współpracować ze starymi wrogami. Nie wiemy, na ile można ufać tym informacjom, jednak jeśli są prawdziwe, to ninja będą mieli niezłe wyzwanie. Zapytam, po co komu tyle Zemstonu? No, są dwie opcje. Albo po to, by pokonać ninja, albo po to, by im pomóc. Ale nie oszukujmy się, nikt nie zmarnuje potencjału tak długo rozwijanego wątku na jakąś pomoc dla naszych niedocenianych bohaterów. Standardowo do miasta ninja wpadnie pewnie jakiś totalny kozak, któremu nikt nie będzie mógł się równać i z taką ilością tego surowca ninja nie będą mieli z nim żadnych szans, bo walka bez mocy wychodzi im średnio. Lepiej zadać sobie pytanie, kto z już znanych nam wrogów mógłby kupować tak duże ilości Zemstonu. Ten wątek ciągnie się już dość długo, więc taka osoba na pewno musi być zorganizowana i przed zrealizowaniem swojego celu chce konkretnie się do tego przygotować. Pierwszym moim tropem jest Pythor. Czy on nie pasuje wam do roli kupca Zemstonu? Bo mi bardzo. Jego nikczemny charakter, lekka nuta tajemniczości i ciągłe porażki ponoszone w walce z ninja na pewno skłaniają go do zemsty. Ale kurczę, gdzieś z tyłu głowy mam wrażenie, że to mało prawdopodobne. Twórcy chyba skończyli z nim już na dobre i nie wiem czemu, nie potrafię tego wyjaśnić, ale czuję, że już nigdy go nie zobaczymy. Mam nadzieję, że się mylę, bo Pythor to genialna postać, chociaż nawet jak już wróci, to ninja chyba za bardzo się z nim polubili, by ten wyrządzał im jakiekolwiek szkody. Kolejnym potencjalnym charakterem, który mógłby kupować Zemstone, jest Garmadon. Ale tak fajnie zakończył on swoją przygodę w sezonie dziesiątym, w pokoju odszedł i mimo tego, że dobrze zaplanowana zemsta pasuje mi do jego postaci, to nie widzę go w tej roli. Poza tym, czy Zemstone nie zatrzymałby również działania mocy, które posiada Garmadon? Najgorsze jest to, że wszystkie postacie, które na pierwszy rzut oka wydają mi się być kupcem Zemstonu, mają jakiś kontrargument, który to wszystko niszczy, ale szukajmy dalej. Ronan. W czternastym sezonie zobaczyliśmy, jaki przekręt potrafił wywinąć, tylko że, no właśnie, on raczej nie jest źle nastawiony do ninja, jest neutralny w stosunku do nich, bardziej klei się do pieniędzy i mógłby robić za kogoś w rodzaju pośrednika między kupcem a sprzedawcą, Czyli Vangelisem, ale nie, to raczej nie on. Kolejnymi postaciami, które nasunęły mi się na język, są bliźniacy Crux i Acronix. Z okazji dziesięciolecia Ninjago dostaliśmy specjalny filmik krótkometrażowy, który pokazał nam, co działo się na Żelaznym Fatum po zakończeniu sezonu siódmego, jednak tak naprawdę nie wyjaśnił on, gdzie trafili władcy czasu. Po prostu odlecieli, ale jak najbardziej nadal mogą żyć. I kupić kilka ton Zemstone'u po to, żeby nakopać dziadkowi Wu. Eee, nie. Moim ostatnim tropem jest Nadakan. Lampa Jina została znaleziona, mimo tego, że przeczy to życzeniu Jaya z szóstego sezonu, ale jednak. Więc może to czas na jego wielki powrót, na jego wielką zemstę za to, że ninja tak na dobrą sprawę zniszczyli jego rodzinną krainę? Myślę, że to całkiem prawdopodobne, choć nie do końca mi się podoba. Jak widzicie, tych przypuszczeń jest wiele. Żeby ładnie zamknąć ten temat, podsumuję to krótko. Najbardziej prawdopodobną osobą, która może być kupcem Zemstone'u z tych, które przed chwilą omówiliśmy, jest według mnie Nadakan. Nie do końca wierzę, może nie wierzę, nie do końca chciałbym, żeby to był on, ale wszystkie inne postacie są jeszcze bardziej nieprawdopodobne. Nie, dobra, sam nie wierzę w to, co powiedziałem. Nadakan? No nie, kurczę. Bardziej mi to pasuje Pytor, ale nie oszukujmy się, Pytor nie wróci. Ach, to jest bardzo trudny temat. Bardzo trudny. Ze starym lub starymi złoczyńcami ma współpracować ktoś nowy i mam nadzieję, że dostanie on jakąś ciekawą historię, a nie, że po prostu dla własnej rozrywki i zabawy będzie chciał przejąć władzę nad miastem Ninjago. Jeszcze się okaże, że to Wu kupuje Zemston, żeby pozbyć się tych dzieciaków, co się cały czas kręcą po jego klasztorze i przynoszą mu same problemy. A wy, jak myślicie, kto z aktualnych złoczyńców może kupować Zemstone? Napiszcie w komentarzu. I oczywiście jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.